Dzień dobry kochani, witamy Was serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale. Troszeczkę spontanicznie i telefonem. Totalnie nie spodziewaliśmy się, że dzisiaj będziemy nagrywać. Jesteśmy właśnie w restauracji i zobaczcie, jak nasza cudowna dzidzia odpoczywa. Dzisiaj świętujemy pierwsze urodziny naszego cudownego Paryska.
Co prawda urodziny ma dopiero jutro, ale chcemy mu zrobić taki, wiecie, urodzinowy weekend, więc ma pełno atrakcji. Dzisiaj zaliczył długi, piękny spacer nowym światem. Każdy się za nim oglądał, chwalił go, że jest taki piękny i tak ładnie chodził. My sami byliśmy w szoku, że tak ładnie chodził, prawda?
Tak, to jest w sumie taki pierwszy jego raz, gdzie miał styczność z taką dużą ilością osób. Taki wymęczony. Dostaliśmy tutaj miseczkę, a teraz odpoczywa u tatuśka na rączkach. My czekamy na jedzonko i co, później sobie zrobimy jakiś jeszcze spacer. Pojedziemy jeszcze w kilka miejsc, bo mamy oczywiście mimo soboty do załatwienia kilka spraw. Byliśmy też przed momentem zareklamować obróżkę Paryska, ponieważ w tym Louis Vuitton jakoś złoto nam zeszło w ogóle po pierwszym dniu.
To nie jest to samo złoto, które u nas.
Tak, to nie jest to samo, właśnie dobrze powiedziałeś, to nie jest to samo złoto absolutnie, które jest na naszej biżuterii. Pokażesz mi swoją, zobaczcie kochani, kto jeszcze nie wie, kto jeszcze nie widział, tak prezentuje się część naszej kolekcji biżuterii, także bądźcie dzisiaj koniecznie z nami, ponieważ korzystamy z pięknej pogody w naszej cudownej Warszawie.
I wanna get too close, gonna get it right now. I wanna push all the limits with you right now.
Spacerując dzisiaj zastanawialiśmy się, czy jest jakieś święto, bo naprawdę ludzi jest malutko na mieście.
Nie wiem, co się stało. W ogóle dzień dobry, kochani, bo jeszcze się dzisiaj nie widzieliśmy. Warszawa jest po prostu pusta. Bardzo przyjemnie jest się przespacerować tymi wszystkimi popularnymi uliczkami. Ja nie przypominam sobie, kiedy my byliśmy na mieście. Właśnie to, jak też powiedzieliśmy, że to pierwszy raz Paryska na takim spacerze po mieście, ponieważ my robimy wszystko i uciekamy wszędzie, byleby była tylko cisza i spokój.
Właśnie mi się... Zobaczcie, jaki grzeczny, nawet na pasach ładnie czeka, żeby przejść. Tak, piękny, grzeczny pies.
Jadaczka cieszy mi się niesamowicie, ponieważ dzisiaj jest ten dzień, dziś
Dzisiaj nasza dzidzia kończy roczek 100 lat.
to jest po prostu jeden z najcudowniejszych dni w roku. Naprawdę to była najwspanialsza, najlepsza decyzja, jaką podjęliśmy w naszym życiu.
Zobaczcie, ile radości, ile szczęścia daje nam ten mały brzdąc, który siedzi tam z tyłu. On nie wie, co się dzieje, bo tak naprawdę od wczoraj, wiecie, już jesteśmy dla niego tacy Mega radośni, cały czas się z nim bawimy, śpiewamy mu. Dzisiaj oczywiście się obudziliśmy również śpiewając mu takim wysokim tonem i on wtedy reaguje, że on śpiewa razem z nami.
Tak, może uda nam się to Wam dziś pokazać, ale naprawdę jesteśmy przeszczęśliwi, że zdecydowaliśmy się na niego i że to on wybrał nas, ponieważ to naprawdę tak było. Jedziemy teraz do Brwinowa na Wake Park, do miejsca, które po prostu latem uwielbiamy i wielokrotnie Was tam zabieraliśmy. Chcemy spędzić tam cały dzień na świeżym powietrzu, żeby Parysek mógł się wyhasać, żeby było po prostu sielsko, jak będzie chciał odpoczywać. Mamy dla niego kocyki, różnego rodzaju atrakcje.
Może mu zorganizujemy jakieś lekcje pływania, zobaczymy, jak on reaguje w ogóle tak na wodę, no bo byliśmy oczywiście z nim nad morzem parę razy, ale wiecie, to są fale, on jest malutki, więc on tak się bał trochę.
Nie będziemy w ogóle nic takiego robili, tym bardziej, że tam jest w regulaminie napisane, że nie można, więc nie, absolutnie, Przemysław, takich rzeczy się tam nie robi.
Nie można?
Umówiliśmy się też z naszymi rodzicami, z moimi rodzicami tam, więc to będzie naprawdę cudowny, fantastyczny dzień. Chcemy właśnie go tak nie przebodźcować, chcemy, żeby miał relaksik, będziemy go masowali, będzie miał typowe urodzinowe spa na świeżym powietrzu.
So what's your feelings? The city's screaming, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right.
No i jesteśmy, zobaczcie kochani, jak tutaj jest fajnie. Ci, co są z nami tutaj już od dłuższego czasu, wiedzą, że my bardzo lubimy tutaj przyjeżdżać. Macie takie leżanki, kabany, wszystko jest do wynajęcia. Zobaczcie, jak Parysek sobie śmiga. Musimy tutaj i nagrywać, i zwracać uwagę na niego. Można sobie wybrać dowolną leżankę. Oczywiście tutaj wszystko jest do opłacenia z góry. Także tak się to prezentuje. Możecie sobie spróbować i popływać również na Wake Parku. Także bardzo fajne miejsce, bliziutko Warszawy jest. Ile tutaj jest kilometrów z centrum?
Od nas jechaliśmy 25 minut, w sensie pokazywała nawigacja, jeszcze zajechaliśmy po rodziców, więc ile? 35 minut może łącznie nam zajęła cała droga, ale fajnie.
Będziesz pływał dzisiaj?
Tak, tak.
<laughs> Jak co roku.
Jak co roku. My za każdym razem, jak tutaj jesteśmy, to mówimy sobie, następnym razem jak przyjedziemy, to na pewno sobie popływamy. Nigdy nam to nie wyszło, no ale sobie... Co? Co się stało?
Zobacz, nie, patrzę, patrzę.
A,
Koleżanka twoja, Parys, tam idzie.
już się awanturował, już się awanturował.
Tak, awanturował się od samego wejścia.
Standardowo jak przyjeżdżamy do Brwinowa, zabieramy ze sobą jakieś owoce. Mamy tutaj kiwi, arbuza, przekąski. Mamy ze sobą zawsze kieliszki na wodę. Poprosimy zaraz, żeby nam Państwo przynieśli jakiś kuler z lodem, albo coś chłodniejszego, tak?
Tak, no już pani pytała, czy chcemy teraz, czy za chwilę. Powiedziałem, że jak się tutaj ogarniemy i porozkładamy, to wtedy mamy też olejki, ale chyba coś pociekło.
No dlatego je spakowałem do foliowej reklamówki, żeby sobie nic nie zapaskudzić.
Tak, no i bardzo dobrze. Jeszcze jeden.
Mamy oczywiście tutaj zaraz bar, gdzie można sobie zamówić napoje, jedzenie. Mają przepyszne burgery, pizzę. Oczywiście można zjeść i w barze, i przy leżance.
Parys, co tam dostałeś? O matko, musi babcia od razu otworzyć, tak? My mu specjalnie nie braliśmy, żeby od was dostał.
Jak były kiedyś te mleczka w tubce, one też się tak otwierały.
Mocno, musisz mocno wycisnąć.
Siły.
<laughs>
Jezus, jaka kość.
Nie wiem, czy on sobie poradzi. Co ty tam zakopujesz sobie? Zakopujesz?
Tyle zabawek, tyle atrakcji, a ty co, gałązką?
Ale patyczek, tak, najfajniejszy. Idę właśnie do samochodu, ponieważ wczoraj z Olą wybraliśmy takie bardzo fajne letnie looki dla mojej mamy. Chcę jej pokazać, co przygotowaliśmy i zaraz też namówię mamę, żebyśmy pokazali i wam, ponieważ naprawdę stylizacje letnie ze Stile di Strada to jest po prostu obłęd.
'Cause we got love. 'Cause we got love. You wanna get to me close, why don't you do it right now? You know we met for a reason, but you trying to deny that we should be together. It's heavy weather, we're heading for tonight.
No i oczywiście urodzinowa niespodzianka nie mogłaby się odbyć bez paszteciku z truskaweczką.
Siad. Proszę, Parysku.
Boże.
Ale ma luksusowe podanie, tak?
A gdzie jakieś 100 lat czy 50 lat?
Już mu śpiewaliśmy, niech on się skupi.
I need only you in this crazy world. We got love.
Nieoczekiwana zmiana planów, ponieważ pogoda nam się delikatnie mówiąc zepsuła. Przyjechaliśmy do domu, odwieźliśmy też moich rodziców i stwierdziliśmy z Przemysławem, że będziemy chcieli upiec chleb.
Tak, wczoraj byliśmy, nie mówiliśmy wam jeszcze o tym, byliśmy u dziewczyn ze Stile di Strada.
Poczekaj, stańmy tak tylko tutaj.
Posiedzieliśmy sobie chwilkę i jedna z klientek przyniosła świeżo pieczony, po prostu jeszcze cieplutki chlebek, który jedliśmy, tak wiecie, z masełkiem, łamiąc sobie, krusząc i stwierdziliśmy, że musimy się w końcu za to zabrać. Mieliśmy to kiedyś w planie, ale jakoś tak cały czas to odwlekamy, nie wiem czemu.
Tak, odwlekaliśmy i powiedz mi, co ty już tutaj wykombinowałeś?
Na razie wyrobiłem ciasto, które składa się z mąki pszennej, chlebowej oraz z wody. Ono się wyrobiło, teraz godzinę musiało poczekać, żeby, wiecie, nabrało takich Purchli, bąbli, takich bąbelków, żeby ciasto było bardziej...
Ja się nie mogę tutaj skupić, bo tu tak śmierdzi, <laughs> Przemysław, że zaraz oszaleję.
<laughs> Musieliśmy na chwilę zrobić cięcie, nagrywamy i Patryk mówi: Boże, Przemysław, nie umyłeś zębów. Ja mówię, to nie jest mój oddech, to są drożdże, świeże drożdże, które po prostu capią tak, ale...
Nie, słuchajcie, bo jeszcze ja się muszę tutaj włączyć. Jak wróciliśmy do domu, była u nas jeszcze pani Lida i Przemysław mówi, że nie mógł skorzystać z łazienki i tak dalej. Ja mówię, Przemysław, no z całym szacunkiem, ale coś tutaj zdechło. A okazało się po prostu, że to drożdże tak się mierdzą.
A wiecie, jak to ja gestykuluję, co nie wszystkim się oczywiście podoba, to ten po prostu zapach tych drożdży się roznosi wszędzie dookoła. Więc teraz dodaliśmy drożdże, dodaliśmy sól, to ciasto jeszcze musi się powyrabiać i mam nadzieję, że wyjdzie nam piękny portugalski chleb, tak jak jest w przepisie.
A mogę zajrzeć, co tam w ogóle? Aha, czyli tutaj jest po prostu taka mazia.
Mazia.
No ale dobrze, co tam wrzuciłeś jeszcze?
No jest drożdże, sól, no i to ciasto, które spulchniało się przez ostatnią godzinę. Teraz to się musi jeszcze 6 minut poblendować, no i później będziemy modelować z tego chleb. Musimy Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, z którą zwlekaliśmy już, nie wiem, chyba jakieś 2 miesiące i nie było do tego okazji, nie było ku temu czasu, a dzisiaj pani Lida nas pogoniła, powiedziała, że jeżeli nie zrobimy z tym porządku, to ona zrobi to za nas, więc kochani, jakiś czas temu zamówiliśmy z firmy Unimetal, tak?
Tak, z firmy Unimetal, klamki, rozety, uchwyty, żebyśmy mogli sobie wybrać wykończenie, jakie nam się będzie najbardziej podobało. I mamy tutaj, zobaczcie, trzy opcje. Pierwsza opcja to jest wysoki połysk. Zobaczcie, jak pięknie te klamki wyglądają.
Tak, generalnie chodzi nam właśnie o taką stylistykę, czyli klamka tutaj z takimi gwiazdami pięknie zdobiona i zastanawiamy się właśnie nad efektem ich wykończenia. Tutaj mamy właśnie wysoki połysk i boimy się po pierwsze, że co będzie się z tym działo?
Że będzie się palcowało, że będzie się rysowało. Generalnie jest to po prostu coś pięknego. To wygląda tak elegancko, to wszystko jest robione ręcznie. No my jak zobaczyliśmy już jakiś naprawdę czas temu te klamki, te rozety, w ogóle te uchwyty, no to oszaleliśmy na ich punkcie. Tutaj jeszcze też dostaliśmy...
Poczekaj, poczekaj, zanim tam przejdziesz, jeszcze tutaj mamy właśnie w wykończeniu szczotkowanego złota i wydaje mi się, że to będzie najbardziej praktyczne, z tego względu, że generalnie będzie dużo matowego złota u nas w domu.
Tak.
Polerowane najbardziej nam się podoba, no bo wiecie, świeci się bling bling i tutaj mamy takie tłuczone złoto. No.
Robione troszeczkę na taki bardzo stary, stylowy styl, ale zobacz jeszcze, teraz dostaliśmy taką paczkę, żebyśmy mogli sobie Wyobrazić, jakby wyglądały te uchwyty i tutaj z drugiej strony. To jest w ogóle kolekcja stworzona z jakąś projektantką wnętrz. Jest to totalna nowość. Naprawdę to jest wszystko takie ciężkie, takie masywne. W ogóle tutaj też jest jakaś... Ja w ogóle tego jeszcze nie miałem możliwości i czasu przejrzeć. No zobaczcie, jest tego po prostu od zatrzęsienia. Wszystko wygląda niesamowicie elegancko, pięknie. Zobacz, tutaj są też chyba klamki, które by nawiązywało i ten taki kluczyk do przekręcania drzwi.
O, ładnie wyglądają.
Musimy do tego przysiąść i zobaczyć, jak to wszystko będzie się prezentowało.
Ja go muszę pokazać. Boziu, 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 Parysku, cześć! Zdrzemnąłeś się chwilę. Tyle miałeś atrakcji dzisiaj, tak? Grzeczny był, obszczekał wszystkie psy, które były w okolicy.
Tak, cały czas jeszcze uczymy się tego, aby Parysek zaakceptował inne pieski. Ponoć jest też tak, że charty nie dogadują się żadnymi innymi pieskami, jak tylko właśnie z chartami, co poniekąd jest, już możemy teraz powiedzieć, nieprawdą, ponieważ z Marysią i z Helmutem, czyli z Jorkami naszych przyjaciół z Niemiec, Parys dogaduje się po prostu wybitnie, także nie mamy zielonego pojęcia, od czego to zależy. I staramy się, żeby po prostu jakoś go przyzwyczaić, nauczyć, tak, naszego rocznego, cudownego pieska.
A wracając teraz jeszcze szybko do tematu klamek. Kochani, jeżeli macie w swoich domach właśnie takie rozety, dajcie nam koniecznie znać, jak one Wam się sprawują. Jesteśmy otwarci na wszelkie rady, sugestie. Generalnie podobają nam się te dwie najbardziej, ale jak macie jakieś właśnie takie tipy.
Swoje jakieś typy i tipy, to dajcie koniecznie nam znać. Sama słodycz, sama słodycz. Zobaczcie, jakie tutaj mamy masaże. Cały dzień masaży, cały dzień głaskania, cały dzień tulenia naszego rocznego, cudownego Paryska.
Na szybko jeszcze update z wyrabiania ciasta. Zobaczcie, jak ono rośnie. Tylko niech mi tutaj wyostrzy. Minęła teraz jakaś godzinka od jego wyrobienia, więc jeszcze musimy z godzinkę poczekać, aż podwoi swoją objętość. No, ale wygląda to już.
To jest pod wpływem temperatury jakoś tak rośnie, czy co ty tam ustawiłeś?
Te drożdże, które ci tak śmierdziały, teraz puchną.
Niesamowite. To już zrobił się drugi taki kubełek tego, co było, nawet więcej.
Więcej, więcej teraz wyszło, więc...
No, powiem Ci, Przemysław, że bardzo bym chciał, bo mamy już kupione moje ulubione masełko i bardzo bym sobie życzył, żebyśmy na kolację, to będzie dzisiaj dobre, czy nie?
Tak, tak, będzie jeszcze taki cieplutki.
Żebyśmy sobie dzisiaj na kolację zjedli Najprostszą, ale najlepszą taką potrawę, danie, czyli właśnie świeżutki, pyszny chleb, masełko i nic więcej do szczęścia nie potrzeba.
Kanapki po studencku, chleb posmarowany nożem i masłem.
Dokładnie tak. I to już wszystko na dzisiaj, kochani. Bardzo Wam serdecznie dziękujemy za to, że byliście z nami. My teraz idziemy się pokąpać, ogarnąć. Chcemy obejrzeć sobie jakiś serial na Netflixie. Jeżeli oglądaliście coś ostatnio albo jesteście w trakcie, koniecznie dajcie nam znać. Ja już sobie wyobrażam, jak Parysek tutaj podchodzi pomiędzy mną a Przemysławem się tutaj zapiera, leży. No, bardzo fajny mieliśmy naprawdę dzień. Przemysław, co tam?
Ja wam mogę tylko jeszcze tak pokazać, zobacz, ciasto nam wyszło z tego garnka.
Niesamowite, będziemy sobie siedzieli, biesiadowali. I jeszcze raz bardzo Wam serdecznie dziękujemy za to, że jesteście z nami. Koniecznie zostawcie jakieś słodkie życzonka dla naszego malutkiego synusia Paryska. Pamiętajcie oczywiście o zasubskrybowaniu naszego kanału. Widzimy się już w kolejnych vlogach. Do zobaczenia, kochani. Pa!